Dzień dobry, dzisiaj zajmiemy się odejmowaniem pisemnym. I na początek takie coś prostego, bo wiadomo, że nie wszystkie, nie wszystko odejmowanie możemy zrobić w głowie. Niektóre działania są na tyle skomplikowane, że trudno jest nam to policzyć. Dlatego możemy to zrobić za pomocą działania pisemnego. I na przykład gdybyśmy mieli do odjęcia takie liczby. Jak to robimy? Po pierwsze zapisujemy w ten sposób, żebyśmy mieli jedności pod jednościami, dziesiątki pod dziesiątkami, setki pod setkami, no i oczywiście potem podkreślamy to. Odejmowanie zaczynamy od strony prawej, czyli od końca. No i patrzymy. cztery odjąć dwa, no to mamy dwa. I teraz uwaga, czy mogę od ośmiu odjąć dziewięć? No oczywiście, że nie. Czyli muszę pożyczyć od mojego sąsiada. Pożyczam sobie jedną setkę, właściwie biorę tą setkę i rozmieniam na drobne dziesiątki. Czyli zabieram stąd jedną setkę, zostaje mi dwie setki. Tutaj przenoszę jedną, jedną rozmienioną setkę, czyli mam dziesięć dziesiątek. dziesięć dziesiątek i osiem dziesiątek to w sumie mam osiemnaście. I teraz już mogę bez problemu odjąć. osiemnaście odjąć dziewięć, no to mamy dziewięć. I teraz tutaj już zostało mi tylko dwie setki, czyli dwa odjąć jeden, zostaje mi jeden. Zawsze mogę zrobić sprawdzenie, czy moje odejmowanie zostało zrobione poprawnie. Co wtedy trzeba zrobić? Ano do wyniku sto dziewięćdziesiąt dwa musimy dodać to, co odejmowaliśmy, czyli nasz odjemnik. Czyli dodajemy sto dziewięćdziesiąt dwa. dwa dodać dwa, cztery, dziewięć dodać dziewięć, osiemnaście, ósemka na dół, jedyneczka do przodu, do góry i tutaj mamy trzy. Odjęło nam się dobrze. No to przejdźmy dalej i zróbmy sobie taki przykład. Odjąć sto dziewięćdziesiąt osiem. Tu już będzie bardziej skomplikowane, ponieważ trzeba będzie pożyczać od samego, że tak powiem, początku odejmowania. I znowu pamiętamy, że odejmujemy od strony prawej, zaczynamy odejmowanie. No i znowu od jedynki nie mogę odjąć ośmiu, czyli pożyczam stąd. Stąd zabieram jedną dziesiątkę, zostaje mi tych dziesiątek pięć. I ta jedna dziesiątka idzie do tyłu, czyli mam dziesięć plus jeden, czyli tutaj będę miała jedenaście. jedenaście odjąć osiem, no to zostaje mi trzy. I znowu uwaga, od piątki nie mogę dziewięciu odjąć, czyli muszę pożyczyć od tej trójeczki. Tutaj zostaje już tylko dwie setki, a te dziesięć, dziesięć dziesiątek, czyli jedną setkę dodaję tutaj dziesięć i pięć, będę miała piętnaście, czyli dostawiam sobie tak naprawdę jedynkę do tej piątki i mam piętnaście odjąć dziewięć to mamy sześć. I tutaj dwa odjąć jeden, no to jest jeden. Tak samo mogłabym zrobić sprawdzenie, ale nie będę tego wykonywała. Możecie to zrobić sami i zobaczyć, czy jest dobrze policzone. Teraz odejmowanie, które chyba sprawia największą trudność, czyli takie, w którym występują, w odjemnej występują zera. No i zapiszmy sobie taki przykład. Odjąć, czyli czterysta pięć odjąć zróbmy dwieście sześćdziesiąt osiem. I teraz już na dzień dobry mamy taką sytuację, że od pięciu ośmiu nie możemy odjąć. Od zera nie mogę pożyczyć, no bo tu nie ma nic, tak? Czyli muszę zacząć pożyczanie od tej cyfry, która jest różna od zera, czyli od czwórki. Zabieram czwórkę i tutaj zostaje mi trójeczka. Jak to mówię moim dzieciom w szkole, zabieram do sąsiada. Zostawiam, stawiam u niego na podwórku, czyli tutaj już mam dziesięć, no bo jedna setka to jest dziesięć dziesiątek, tak? I teraz dopiero od tego sąsiada mogę do siebie zabrać tylko tyle, ile mi potrzeba. Mi potrzeba jest jedną dziesiątkę, czyli tutaj zostaje tych dziesiątek dziewięć, a tutaj zabieram na koniec jedną, czyli będę miała dziesięć i pięć, czyli piętnaście. I teraz już bez problemu mogę wykonać odejmowanie. piętnaście odjąć osiem, no to mamy siedem. dziewięć odjąć sześć, trzy. trzy odjąć dwa, jeden. Oczywiście moglibyśmy wykonać sprawdzenie. Jeżeli czujecie taką potrzebę, to proszę zróbcie to. I jeszcze jedno odejmowanie, czyli takie, w którym e, mamy same, e, właściwie prawie same zera w odjemnej. Zapiszmy sobie coś takiego. dwa tysiące odjąć tysiąc siedemset dwadzieścia cztery. Tutaj będziemy musieli dużo pożyczać, bo zobaczcie, od samego końca nie mogę już odejmować, bo od zera czwórki nie odejmę. Nie mogę pożyczyć od sąsiada obok. Od następnego też się nie da, czyli dopiero od tej dwójki zaczynam pożyczanie. Jak zabiorę jeden tysiąc, żeby go rozmienić, to tutaj zostaje mi jeden. Tutaj wtedy mam dziesięć setek, no bo dziesięć setek daje mi jeden tysiąc. I dopiero stąd mogę zabrać jedną setkę, tak, zostaje ich dziewięć, a tutaj ta jedna setka staje się dziesięcioma dziesiątkami. Czyli tak idę od sąsiada do sąsiada i zostawiam mu trochę, tak? Zabieram stąd znowu jedną dziesiątkę, czyli tych dziesiątek tutaj zostaje dziewięć, a tutaj ta dziesiątka idzie na sam koniec. I teraz dopiero mogę rozpocząć odejmowanie. dziesięć odjąć cztery, sześć, dziewięć odjąć dwa, siedem, dziewięć odjąć siedem, dwa, jeden odjąć jeden, nic. I jeżeli mamy taką sytuację, że jak odejmiemy te pierwsze cyfry i nic nam nie zostaje, to już nie zapisujemy tutaj nic, nie zapisujemy zero. No bo przecież nikt z nas nie widział Jak to zawsze mówię, nie ma, nie ma banknotu zero dwieście, tak? Jest dwieście na przykład. Tak samo tutaj nie możemy napisać z przodu zera, nie piszemy, po prostu nie ma. Dziękuję, mam nadzieję, że pomogło Wam to w zrozumieniu i do usłyszenia.